Dzień dobry, cześć i czołem, witam wszystkich. Tutaj czwarta ekipa Zielonego Dzika i Kliporek.
No, dzięki.
<laughs> No bo kurczę, spojrzałem akurat na ciebie i nie masz 4 EZD, tylko masz jakieś inne.
No inne mam, inne.
No właśnie, to czas zmienić.
Nie, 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 zawsze.
To pierwsze to jest O czy D?
Nie wiem w sumie. Pamiętam sobie tylko nazwę.
Wystartowałeś?
Wystartowałem, tak.
Świetnie, kurczę.
Czekaj, jak to się sprawdza?
A już idziecie?
No, wybieramy PS jakby.
Tak. O.
Face to face. Co?
Trochę podgłośnij grę.
Jest 6 osób, jest Bubel nawet.
No jestem. Tylko że ja mam alt-taby.
Masz?
Jak alt-tabuję, to wtedy mam
Altabem.
Ale po co?
takie lagi alt-tabowe.
Wow, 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 wow. Ej nie, ja nie wiedziałem, że tutaj tak szybko ruszymy.
Dupa.
To chyba.
Wow.
Co to jest? Co to jest? Ale to jest fajne.
Lecimy, lecimy. To jest face to face. Ojej, kubeczki! Kulka.
Kurwa.
Ale to jest fajne.
Lecimy, lecimy. Uwaga, portal.
Kurde.
Ja jak Spiderman
Wow.
O ja cię, karetka.
latam.
Kreta, kreta.
Nie, Kliporek, przepraszam.
Dobra. Ajaj.
Lecę.
Akurat.
Kliporek, ty to masz pecha.
O!
Sorry.
Ja zawsze mam pecha.
No właśnie, i dlaczego tak?
Bywa, ktoś musi.
Nie! No nie!
Bubel! O.
No ale ktoś nade mną przeleciał.
Ja. To było niebezpieczne.
A.
Ja się mogę założyć, że jak ja teraz tą karetką jadę, co nie? Czy wy teraz jedziecie? Czy jeszcze nie jedziecie?
Też karetką.
A, czy jeszcze nie zmieniliście, dobra.
O mój Boże.
Znowu Voltik.
<chuckles>
To bez sensu.
Ale sprzątnęło.
Ło!
Nie!
Ktoś mnie sprzątnął.
To będzie takie w kółko jeżdżenie, w sensie, że będzie tamten i
Wow.
Sorki!
znowu.
Spoko, spoko.
No nie! Czekaj, bo ja się próbuję, o... A to też ma jakieś turbo, nie?
Karetka?
Karetka.
No.
<laughs>
A przydałoby się.
Nie, nie, nie.
To będzie bardziej taka mega rampa jak face to face. Żeby z samolotu.
A fajna jest ta mapa.
No jak?
<chuckles>
Face to face też.
No tak, ale no.
Samolotami.
No ja póki co się zderzam z ludźmi. Nie wiem jak ty. Nie, kulka jakaś.
Na mega rampie też się zderzamy.
O.
Fuck. Ale żem zrobił pięknie. XD.
Ty, no nie wierzę. Nikt mnie nie strącał.
O. O. To było niebezpieczne.
Blisko było. Trochę.
No nie, no czemu ja mam akurat teraz takiego pecha? Dzikiem jeszcze weź we mnie uderz i będzie.
Powązka dziku.
Łe, łe.
Ło.
Matko Boża.
Felek.
Ło. Ło.
Co?
Nie!
Co ty powiedziałeś, dziku?
Felek.
Felek.
Nie usłyszałem klek.
<laughs> To nieźle.
O, wypchnę, nie wypchnę.
Ja takie, co ty gadasz?
O, no nie, no piłku dostałem.
Myślałem, że piłkę mam wypchnąć.
<laughs>
No właśnie ją chciałem na górę wypchnąć, wiesz?
No i właśnie nią dostałem.
A, to przepraszam.
O, unik! Nie, nie wyszedł unik. No puść mnie!
A.
Mieliśmy się nią bawić.
O, super.
Nie, no jeszcze bublem dostałem.
<gasps> Nie!
No. Co się stało?
Wywaliłem się przed kimś.
Pixon!
Ała.
Ściana, czemu ja wszystkie... Nie, jeszcze wybuchłem.
Ja też. W tym samym momencie.
Ja też dziku wybuchnąłem.
A ja wybuchłem.
W innym miejscu. A ja wybuchnąłem.
A ja
Nie!
Ale żeś przeleciał. Ale mi...
Wow!
Kurde, sorry.
Tylko ty.
Ja?
No bo...
No. O.
O, dobra, hyper.
Nie, no weź się.
Nie, tego nie widziałem.
Dobra.
Przepraszam.
Wybaczam, wybaczam.
Coś nie widzę. O, na kulkę wjechałem. Ale fajnie. Hyper ma szczęście.
O Boże.
Nie ma.
Uważaj, uważaj.
Ojejku, Mixon.
E! Kto się we mnie wjechał?
Kto to był? Ja.
Aha. Dlaczego we mnie wjechałeś?
O, ciernie obok.
No, co miałem zrobić?
<laughs> Pominąć.
No ty dziku jesteś chamem.
Sorry bardzo.
A ja ci zabiłem Hypera.
Dzięki.
Rozjechałem go jakimś klocem wielkim. A ty tak się odwdzięczasz.
O Boże, on jedzie jakimś klocem wielkim.
O właśnie tym go rozjechałem.
Oła! Dzięki, kto mnie rozwalił? Hyper. A z kim ja
O.
Nie, dzięki
wybuchłem?
Jak ja cię...
Hyper.
Czy ja cię
Zen.
<laughs> Jak to się możliwe?
rozwalałem?
Jak to jest możliwe?
Czy to przez to, że Bubel wybuchł, to Kliporek też?
Nie wiem.
Chyba tak, no.
<gasps> Chyba tak, bo ja też wybuchłem.
Albo kulką dostałeś.
Ale tylko jeden wybuch był słychać.
Ło, no ja wybuchłem też.
<laughs>
To jest to taki śmieszny zielony.
O Boże.
Ja.
O.
O nie, ciernie obok.
O Boże, jaki porek.
Ale po jak się wyrobiłem.
Idealnie.
Dobra. Może mi się wreszcie uda przejechać.
O, bus.
Ała, ściana. Dziku, ja widziałem ten ruch, wiesz?
Ziomek, ten Czernobok to tak jeździ, że nie jeździ.
Ło. Ale co?
No.
O! Ty, co się skręcać nie da.
Sam się dziku skręcił w moją stronę.
Oj, Felek, uważaj.
Koła nie mam.
Przepraszam. Przepraszam, że kogoś wybuchłem.
Ja dwóch kół nie mam.
Ło.
Bo ja wy...
A leżysz, leżysz, nie ma wjazdu.
<laughs> Co ty robisz? No.
<laughs> Nie ma!
Ajaj.
<laughs> Dobra, chodź, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Trzymasz się?
Chyba...
Podoba mi się ten ciężarówek.
Chodź, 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 gazu, gazu.
Nie.
A mi się nie podoba to face to face.
Fajne jest. Takie przyjemne i kolorowe.
Opsa!
Ja jestem tego samego zdania co Bubel.
<laughs>
Ja pamiętam, najlepsze chyba było to zimowe, jak dobrze pamiętam.
Nie.
No, mi się też podobało.
Miko, co ty robisz?
Wczoraj albo przedwczoraj graliśmy, to było fajne.
Nie wiem, nie wychodzi mi. Dobra, jadę dalej.
Ło.
Ło! Nie! Ło! Co jest?
O nie! Skarpa! Nie. Wybrzuszenie.
Nie, nie wierzę.
Na ścianie.
Autobus! I patrz, i Hyper pojechał dalej.
Bo to był...
No o co tu chodzi?
Dobra, nice. No nie, no tym Mixonem weź.
No, ja nie mogę tym skręcać, tu się nie
O,
No,
da.
betoniara!
nie możesz skręcać.
Jedziemy.
To użyj
O
No tu się nie da
kierownicy.
nie!
skręcać.
Użyj kierownicy,
O nie.
<laughs> Z drogi!
kurczę. A nie muszę, nie możesz skręcać.
Ju. O. Betoniara, najlepszy wóz.
Ja cię, no ten autobus.
No i po szybie.
No wstawaj, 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 nie ma leżenia.
Wstawaj, nie udawaj.
<laughs> Felkiu.
Nie no, zgniótł mnie Czernobok.
Dajesz, jedziemy tymi busami.
Ja przeleciałem betoniarą nad Felkiem.
A ja walnąłem chyba Felkowi w szybę przednią.
Nie, Felek!
A ja i chyba tego zajmę.
Dajesz, Ziku, jedziemy razem, jedziemy razem.
Dzięki, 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 jadę po ścianie. Albo i nie.
Czekaj, już ci idę pomóc. A, już sobie dasz radę.
Czekaj. <laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Już jak taka gąsienica. O!
<laughs> Ja też ledwo co się tutaj człapię pod tą górę.
Ty też? Taka gąsienica jakby.
Artybus, jedziemy.
Brawo.
Siada!
<laughs> Nie. Brawo, brawo.
To nie tak jak myślisz.
Ops, ops, ops. Nie no, betoniara.
<laughs>
Betoniarką jeździcie?
Nie no, bus.
Ups.
Bus Fortnite'a, elo.
Bus partyjny pomocy.
Ej!
Ja, bus partyjny, to źle brzmi. Brzmi, jakby to był autobus partii jakiejś.
Kurde.
O to chodziło. No bo party bus, rozumiesz?
A!
Boże ciku.
<laughs> Grzeje, grzeje, grzejnik.
No chyba właśnie by się przydało. Ale tym Mixonem to jesteś serio niemiły, wiesz?
O!
Chyba Roży zamrażarka.
Ziomek.
No co?
Ja ci nie mówiłem, że w Cyprze jest Antarktyda, okej?
Dziku, weź i zobacz, bo w kuchni chyba nie zamknąłeś lodówki.
O, betoniara.
Zamknąłem, zamknąłem.
Kliporek mnie zabił.
Co to tu takie leży? Pomogę ci.
Dzięki.
Ale sam się wywaliłem. O. Przepraszam, nie zauważyłem cię.
<laughs> Ja nie mogę. Kliporka, jak on tylko kogoś dotknie, zatrzymuje się, żeby tamta osoba pojechała przed nim. I tak jest trzeci.
A co z grzeczności, wiesz?
No wiem, ale dalej jesteś trzeci, więc to jest... Nie, autobus.
Widzisz, bycie miłym ten. Idzie na plus.
Buli.
Ała, już jestem czwarty.
Buli chyba wbija. Bo jest online.
Może wbije. Nie!
No nie wiem.
Betoniara, betoniara.
Nie musisz wyzywać. O! Bubel!
Przepraszam, no.
O, bus partyjny.
Tak bardzo.
A.
Na,
Wow.
Kręć!
na, na, na,
Ale żebym dostał.
A.
na, na, na.
No ty hyperze, hypse.
Tam mnie spychałem.
Lecimy, lecimy.
Proszę nie.
Kliporek!
Czym ty jechałeś? Co to było?
To jest bus partyjny.
Faktycznie jest takiego. Jest.
O Boże.
Ja chcę to.
Ale żebym poleciał na twarz. Coś mi nie idzie ten wyścig.
O! O, z czaszką jest ten autobus, ale fajne. Taką wyświetlaną.
Betoniara, betoniara.
Fucking checkpoint.
No jak to ostatni?
Lawesiarzem jestem.
Ja mam jeszcze 10 checkpointów.
Gdzie to pisze?
Ja mam 25.
Ja mam 19.
Zahaczyłem.
Nie.
Jak leci ten. <laughs>
Szkoda słów po prostu, szkoda słów.
O!
Meta.
Ty co masz fajnie.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
To ja mam powiedzieć. Na 20 checkpoincie.
A gdzie to pisze?
Z.
Z, gdzieś tu pisze checkpoint. O, ja mam 23.
<gasps>
Nie no, kulki jakieś.
Bubel! Straszysz.
Oj, oj! Nie no, ściana. Szkoda słów po prostu na ten samochód.
No mówię, ten wyścig jest kijowy.
Ło!
Ciężarówek, przepraszam, że się przestraszyłeś.
Nic się nie stało.
Jaki jest?
<gasps> Ale
Jaki jest wyścig, Bubel?
Kijowy. A co?
to jest wpyte.
O, jadę lawetą.
Do który masz dziku ten?
28.
Miejsce, aha.
A <laughs> miejsce drugie.
Bubel, przepraszam.
28 miejsce ma.
<laughs> Dobry unik, Google, dobry unik. Nie spodziewałeś się tego, co?
Ło!
Hyper! Hyper!
O.
No twoja kolej teraz.
<laughs>
Ło!
I tym akcentem kończymy.